Przyjaciele, zwołałam was tutaj, bo mam pewną sprawę. Bardzo ważną sprawę. Jak niektórzy z was może wiedzą, niedawno w naszej stadninie urodziły się dwa źrebaki. Jaskier i Jean. I oba źrebaki miały trudny poród. Ja jestem osobiście siostrą jednego z nich i moja mama jest w bardzo ciężkim stanie, a tutaj Rico, Lazuryt, no właśnie mój brat jest w bardzo ciężkim stanie. Akurat moja mama się czuje dobrze, tylko że ten źrebak po prostu... I właśnie chciałabym znaleźć sposób, żeby ich jakoś wyleczyć, bo jeżeli nam się to nie uda, jeżeli my tego nie zrobimy, to niedługo może być koniec. Musimy zrobić to, zanim będzie za późno. Przepraszam. Tak? Bo ja mam pewną propozycję, która no raczej nie zadziała, ale gadaj. Potrzebna nam każda. Ja jestem synem przywódcy tutaj tej stadniny, Bucefała, i moi rodzice często po prostu opowiadali mi różne opowieści ze zwojów, które są w naszym skarbcu rodzinnym. No i była tam taka legenda o drzewie, które ma owoce, które cudownie leczą i każdą chorobę. Hope, weź przestań. To są na pewno tylko legendy. Co my zrobimy z jakimiś bajeczkami? Ja właśnie myślę, że Hope ma rację. Przecież nie wszystko. W każdej legendzie jest ziarnko prawdy. To drzewo może tam gdzieś jest. Musimy chociaż sprawdzić. Tylko że chodzi o to, że to jest bardzo niebezpieczne tam dojść. Podobno będziemy musieli nawet podróżować w czasie, żeby to znaleźć.
Ja chcę uratować moją mamę, więc mogę zrobić wszystko. Dobrze, ale ja naprawdę do końca wam nie wierzę. Możemy gdzieś tam stracić nawet życie, tylko żeby szukać jakichś owoców z bajeczki. Może się okaże, że gdzieś jest takie drzewo, ale te owoce nic nawet nam nie dadzą. Ja myślę, że dadzą. Hope ma rację. Hope i Plamka mają na pewno rację. Musimy tam iść. Czy masz jeszcze jakieś inne informacje, Hope? No, w tym na końcu tej księgi jest mapa jakby tego całego... Jest mapa i wskazówki, jak dotrzeć do tego miejsca. Naprawdę? Tylko że rodzice nie pozwoliliby mi od tak tego wziąć i bym musiała im powiedzieć, jeżeli... Po co ja to biorę ze skarbca, bo samemu mi nie wolno wchodzić do skarbca i chodzi o to, że właśnie rodzice mogą się nie zgodzić i będę, no i po prostu nas nie puścić, a rodzice, no tak, no więc musimy to zrobić tajemnie przed dorosłymi końmi. Rozumiem, więc będziesz musiał tam iść w nocy, dzisiaj, bo ja nie pogodzę się z tym. Nie pogodzę. <laughs> Jeśli nie pogodzimy się z tym, jeżeli członkowie naszej rodziny po prostu, wiecie. Tak, wiemy. Musimy wyznaczyć 5 takich koni, które najbardziej nadają się do takiej wyprawy. Nie możemy iść wszyscy, nie możemy się tak narażać, bo lepiej, żeby kilka z nas no, tego nie przetrwało albo ciężko z tego wyszło niż wszyscy. Tak, zrobimy zawody w kilku dziedzinach. Kto wytrwa, kto wygra i okaże się, że jest najbardziej wytrzymały i po prostu silny, ten pójdzie z nami.
Potrzebujemy jeszcze kogoś, kto będzie mądry. Tak, właśnie. To po prostu zrobimy zawody w różnych dziedzinach i zobaczymy, kto wygra. Ale teraz musimy... Ale najpierw myślę, że omówmy jakby sprawę, jak to powiedzieć, włamania się do skarbca królewskiego. Włamania się, jak to brzmi. Nieważne jak to brzmi. Robimy to dla dobrych celów. Ja mogę to zrobić. Myślę, że ktoś z jakby królewskiej rodziny, to rodzice nie tak bardzo się zezłoszczą, jeżeli mnie odkryją. Tak, myślę, że ty byłbyś najlepszym rozwiązaniem. Zakradnij się tam przez noc i ty na pewno z nami jedziesz. Bo przecież według przepowiedni... Nie chcę mówić teraz o przepowiedni, to już mnie zaczyna nudzić. Okej. Ale przecież nie każdy, kto tutaj jest, wie o przepowiedniach. Lepiej, żeby dopóki nie jestem dorosły, zostało to sekretem. Jeszcze ktoś usłyszy i... Dobrze. Dobrze. Możemy się na razie rozejść. Jaskierku, mam do ciebie dobrą wiadomość. Przepraszam, że cię obudziłem, ale chciałem ci powiedzieć, że mamy sposób, żeby cię uratować. Wtedy już nic nie będzie cię bolało i będziesz zdrowy. Dziękuję, że przyszliście. Potrzebowałam akurat kogoś, kto by mógł ze mną pobyć. Wiecie, że niedługo może mnie już tutaj nie być. Pomagajcie wtedy tacie. Mamo, ja na to nie pozwolę. Będziesz żyła.
Dlaczego mama tylko położyła nas spać i od razu poszła? Zawsze opowiada nam jakąś na przykład historię na dobranoc, albo chociaż daje nam całusa. Mama martwi się o Jess. Idę ją szukać. Podsłuchałam dzisiaj rozmowę rodziców. Wszystkie źrebięta się odnalazły, tylko nie ma Jess. Musimy ją znaleźć. Przepadli też ci, którzy szukali źrebaków. Weźmiemy kilka koni i pójdziemy dzisiaj w nocy ich szukać. Nie możemy tak po prostu stać bezczynnie. Masz rację. Zrobimy to. Jak najszybciej. Aha. Ty już lepiej idź do tego skarbca, tak jak obiecałeś. Będę pilnować, żeby nikt nie zauważył, że cię nie ma. A rodzice i tak poszli do lasu. Hope, tutaj nie ma żadnych duchów. Tutaj nie ma żadnych duchów. Nie bój się, idź po swój i wracaj. Wracaj, idź po swój. I wracaj. To zwoje chyba były tutaj w tej skrzyni.